No nareszcie, doczekaliśmy się. Pierwszy i drugi odcinek Rings of Power, Pierścieni Mocy. Moje pierwsze wrażenie, opinia. Zapraszam serdecznie. Nagrywam ten materiał po raz drugi, gdyż po raz pierwszy miałem przełączone coś w moim mikrofonie i okazało się, że dźwięku nie ma. No ale jedziemy. Tuż po pierwszym i drugim odcinku Rings of Power. Zapraszam serdecznie na mój materiał, który wrzuciłem do sieci z 2 dni temu, w którym podsumowuję to wszystko, co działo się wokół produkcji Rings of Power. Wszystkie te zamieszania, ten chaos, ta wojna między fanami a producentami, generalnie twórcami, którzy są odpowiedzialni za to, co ostatecznie otrzymaliśmy. No ale teraz w końcu możemy się odnieść, przynajmniej do części serialu. Zatem jedziemy. Muszę przyznać, że te pierwsze recenzje, które masowo do nas dotarły, na pewno mocno promowane przez Amazon i oczywiście tutaj to nie jest żaden zarzut, to jest fakt i robią to wszyscy. Na te premiery zostali zaproszeni tylko ci ludzie, co do których mieliśmy gwarancję, czy też pewność, że ładnie i dobrze opowiedzą o naszym dziele. I tak Amazon zrobił, tak robi wiele osób. Ci, którzy wypowiadali się niezbyt pochlebnie a propos pierwszych wrażeń co do serialu, potem nie otrzymali możliwości zrobienia wywiadów z aktorami i tym podobne rzeczy. Trzeba było ich jakoś ukarać, ale mówię po raz kolejny, nie Amazon jedyny w ten sposób niestety postępuje. Przechodząc jednak do samych tych pierwszych wrażeń, które mieli ci recenzenci. Co charakterystyczne, zdecydowana większość z nich podkreślała, jak epickie jest to dzieło, z którym mieli do czynienia. Też widzieli tylko pierwsze dwa odcinki. Jak monumentalnie zrobione, jak pięknie zobrazowane, skadrowane, że widać te miliony, miliony dolarów, które zainwestowano w produkcję oraz że czuć tutaj Petera Jacksona. Bardzo mało za to mówiono o tym, jaka jest warstwa fabularna, czy jest fajna, czy jest logiczna, jak dobrze lub źle zagrali aktorzy. Tutaj o tych rzeczach praktycznie niczego się nie dowiemy. I moje wrażenie po tych dwóch odcinkach jest bardzo, bardzo podobne, ale ja w przeciwieństwie do tych Państwa opowiem Wam o moich wrażeniach co do tej drugiej warstwy, moim zdaniem bardziej istotnej warstwy tego serialu. Zacznijmy jednak od tej wizualizacji. Muszę przyznać, że rzeczywiście widać te miliony dolarów. Widać. Piękne są te efekty specjalne. Nie zgrzyta mi tutaj nic. Wszystko jest przepięknie wykadrowane, pięknie pokolorowane, piękna, piękna praca światła, szczególnie jak mamy takie dalekie kadry, wiecie, na stolice elfów, piękne góry, szczyty jakiejś rzeki, podróż z lotu ptaka naszej drużyny. W tym przypadku na początku mamy drużynę Galadrieli w towarzystwie jej rycerzy, którzy poszukują resztek Saurona, który ukrywa się gdzieś po tym, jak Morgoth został pokonany i teoretycznie zapanował pokój, no ale Sauron gdzieś umknął. Sauron wcześniej ubiwszy brata naszej bohaterki Galadrieli, w związku z tym Galadriela, poszukując zemsty, choć mówi, że poszukując resztek zła by się nie odrodziło, tak naprawdę podróżuje po świecie w towarzystwie swoich rycerzy. No i te sceny są pięknie Skadrowane, pięknie nam na blue screenie, czy gdziekolwiek, w jakikolwiek sposób pokazane, bo rzeczywiście tutaj nic od tej strony nie zgrzyta i można się nawet zachwycać. Generalnie od strony wizualnej, jeśli macie wielki ekran i pięknie głośniki Dolby Surround i wszelkie inne możliwe bajery, będziecie chłonąć te dwa pierwsze odcinki i będziecie nimi od strony wizualnej i dźwiękowej audio zachwyceni. Jestem co do tego przekonany. No muszę przyznać, że twórcom udało się wytworzyć to wrażenie, że ponownie zanurzyliśmy się w świat zaprezentowany nam w trylogii Petera Jacksona. Wykorzystano tą samą, a przynajmniej wyglądającą na tą samą czcionkę w szeregu napisach, które mamy tutaj na ekranie. Wykorzystano dużo ujęć z podróżowaniem po mapie, która wygląda dokładnie tak, jak te same podróżowania po mapie w trylogii Petera Jacksona. Bardzo ładnie skomponowana muzyka generalnie mocno nawiązuje do tych efektów muzycznych, które mieliśmy w trylogii. Generalnie dużo jest takich wizualnych i dźwiękowych nawiązań do Petera Jacksona, również stylu nakręcenia tych scen, które opisują nam historię. Pamiętacie, na początku Drużyny Pierścienia mamy wstęp, wprowadzenie też przez Galadrierę swoją drogą, tak jak i tutaj, opisującą wydarzenia, które miały miejsce, zanim rozpoczniemy przygody we Władcy Pierścieni. I tutaj mamy dokładnie tak samo, tu też Galadriela, no kilka tysięcy lat młodsza, opisuje nam, co doprowadziła do tego, co zobaczymy w tym serialu. Generalnie tych nawiązań jest więcej i nie skupiają się tylko na początku pierwszego odcinka, ale dobrze jest to zrobione, jeśli twórcy chcieli, a wiem, że chcieli, doprowadzić do tego, byśmy mieli jak najwięcej skojarzeń z czymś tak niezwykle pozytywnym jednak ostatecznie w odbiorze, jak trylogia Petera Jacksona. Więc tutaj też dobra robota zrobiona. Jeśli chciano zagrać w naszym sentymencie i spowodować przyjemniejsze odczucia, które będziemy kierować wobec tego serialu, bo będzie nam się kojarzył z Peterem Jacksonem, to jak najbardziej. Więc warstwa wizualna, warstwa dźwiękowa jest epicka. Naprawdę robi ogromne wrażenie, naprawdę super się to ogląda. Gorzej jest, jeśli przechodzimy do warstwy ról, jak zostały rozpisane, fabuły. Generalnie, jeśli nie znamy historii, którą opisał Tolkien, o której ponoć opowiadać nam będą twórcy w tym serialu, bo o tym nam mówili, no to moglibyśmy nawet być zaciekawieni tą historią i dalej nią jesteśmy, ale jeśli znamy tą historię z kart książki, no to wiemy, że tu jest totalny miszmasz wydarzeń, scen, postaci, które to Tolkien opisał zupełnie inaczej. Szczególnie jeśli chodzi o Galadrierę, to się będę powtarzał, niestety potwierdziło się to, co wynikało z wszystkich materiałów przedprodukcyjnych, promocyjnych generalnie rzecz biorąc, że to nie jest Galadriela z książek. Ona ma inną osobowość, inaczej wygląda niż wyglądałaby w tym wieku Galadriela. Inne są jej wzajemne relacje z osobami z otoczenia, inną funkcję pełni, inny jest jej skład rodziny chociażby, i inne relacje ją wiążą z innymi postaciami, głównymi bohaterami tej historii. Sama ma zupełnie inną osobowość niż Galadriela z książek, tych czy innych. Ale to od początku wiedzieliśmy, że to nie będzie Galadriela Tolkiena. Historia, która teoretycznie nam tu będzie opowiadana, do której Amazon Prime nie ma praw też nie jest historią absolutnie z Tolkiena. Wzięto tu bowiem wiele bardzo epokowych wydarzeń dla historii Śródziemia, zamieszano i wyszła nam taka, no miszmasz nam wyszedł. Czy z tego wyjdzie zła papka? No to nie będę oceniał po dwóch odcinkach. Ale generalnie wrzucono bardzo wiele bardzo ważnych dla historii Śródziemia wydarzeń, skoncentrowano to pewnie w kilka lat, no i zobaczymy, jak z tej układanki, czy wyjdzie coś porządnego. Także główny wątek, główny plot całego serialu, właściwie 5 sezonów, bo z tego co wiem ma być 5 sezonów, jeszcze nie został nam wyraźnie wskazany. Wiemy, że Sauron gdzieś jest, uciekł z rąk Galadrieli, Galadriela wciąż go poszukuje, no on gdzieś tam się ukrywa, odzyskuje swoje moce i generalnie ciemności gromadzą się nad Śródziemiem, choć w tym przypadku Królestwo Elfów już tego nie dostrzega, bo ogłosiło, że nastała era pokoju. Aktorzy. Muszę przyznać, że szkoda, że całkiem sporej ilości pieniędzy, które władowano w efekty specjalne, które, tak jak powiedziałem, absolutnie widać, że część tej kwoty nie przeznaczono na zatrudnienie bardziej znanych nazwisk aktorskich, które by gwarantowały wysoki poziom, czy jakąś gwiazdorską grę, która by przyciągała dodatkowo do ekranu. Gdyż aktorsko nie jest fatalnie, żadnego aktora czy żadnej postaci nie mogę wskazać, o, to po prostu jest creepy, nie da się oglądać tej osoby, czy tego aktora, czy tej postaci rozpisanej, tak jak została rozpisana przez scenarzystów, nie da się jej oglądać. Nie ma takich przypadków. Natomiast za wyjątkiem jednej osoby, o której za chwilę, wszyscy są przeciętni. Przeciętni. Nie wybijają się mniej lub bardziej. Niektóre postacie ewidentnie są troszkę lepiej napisane i w związku z tym są troszkę lepiej zagrane, bo pozwolono troszkę lepiej aktorom zagrać, ale generalnie no brakuje mi tutaj jakichś naprawdę epokowych, fajnych aktorskich nazwisk, które by pociągnęły ten serial. Wyjątkiem, o którym mówiłem, jest aktor, który gra Elronda. Postać Elronda kompletnie nie jest Elrondem, którego znamy. Czy to z Władcy Pierścieni, no bo to kilka tysięcy lat później, tu mógł zachować się inaczej, ale też nie jest też Elrondem znanym nam ze Silmarillionu czy Niekończonych Opowieści. Tutaj pełni też zupełnie inną rolę, chyba inną historię. Zobaczymy, jak to dalej się rozstrzygnie i rozwinie, co więcej dowiemy się o Elrondzie, ale tutaj w pewnym momencie odniosłem wrażenie, że Elrond nie jest półelfem. Jednym z najbardziej legendarnych postaci w ogóle i bardzo ważne dla historii było to, że on nie jest półelfem. Tutaj z jednej strony troszkę nam to zasugerowano, z drugiej strony temu zaprzeczono w serialu, ponieważ w jednej stronie Elrond nie jest zaproszony na pewne spotkanie, gdyż osoby mówią, które rozmawiają z Elrondem, tam zaproszeni są tylko elficcy lordowie, nie ma żadnego wyjaśnienia, o co chodzi, więc możemy zakładać, no Elrond jest półelfem, więc go nie zaproszono. Ale z drugiej strony jest scena, gdzie dwójka elfów rozmawia ze sobą i mówią właśnie o związkach ludzko-elfickich i mówią w ten sposób, że obydwa przypadki, które zdarzyły się w historii, wiesz jak się kończą, zawsze kończą się tragicznie, zawsze kończą się śmiercią.
To by nie pasowało do tego, że Elrond jest półelfem. No on nie zginął, mamy tutaj, jest jednym z głównych bohaterów. Nie wiem, jak to zostanie rozstrzygnione, ale póki co Elrond, którego tu mamy, nie jest Elrondem z książek. Ale jest postacią ciekawą, jest interesującą. I na drugim krańcu tej rozpiętości zdolności aktorskiej oraz tego, jak zostały te postacie rozpisane, bo być może aktorzy wyciągnęliby z tych postaci więcej, gdyby scenarzyści zrobili coś ciekawszego z ich postaciami. Otóż na drugiej stronie jest niestety Galadriela, która w tej chwili wygląda, tak jest odgrywana, albo tak jest napisana, jak postać, która za przeproszeniem nie kij, a miecz, nawiązuje do tego gigantycznego miecza, który nosi na plecach, ma w dupie za przeproszeniem, jest tak drażniąca na ekranie, tak nierealistyczna na tej ekranie, jest takim chodzącym posągiem. Galadriela taka nie była, ani w książkach, ani u Petera Jacksona i tak dalej. Nie ma tu sceny, która by przebijała dotychczas tą właśnie posągowość i to zacietrzewienie, i to wieczny mars na twarzy Galadrieli. Potrzebna jest taka scena, która pokazałaby inną naturę, inny aspekt osobowości Galadrieli. Jesteśmy po ponad 2 godzinach seansu, no bo każdy odcinek ma ponad godzinę, nomen omen, i jeszcze tego nie trzymaliśmy, a to by ewidentnie sprawiło, że ta postać była bardziej realistyczna. Jeśli o fabułę. Tak jak mówię, głównego wątku tu jeszcze nie ma, on jest dopiero zarysowany, więc jego trudno oceniać. Natomiast są niestety takie sceny, które błagają o pomstę do nieba. Ewidentnie twórcy mieli pomysł na jakąś przepiękną scenę. A jak to będzie przepięknie wyglądało? Tak to skadrujemy, to będzie takie piękne oświetlenie i Galadriela powie to, i inni bohaterowie powią tamto. I tak wykrujemy taką epicką scenę. I w związku z tym, że tak bardzo chcemy tę epicką scenę, to doprowadzimy do tej sceny kosztem logiki, jak doprowadziliśmy do tej sceny. Krańcowym przypadkiem, generalnie wskazującym właśnie na takie myślenie, że logika jest nieważna, ważna jest piękna scena, która zrobi takie wow na obserwujących, jest scena, w której to Galadriela ma teoretycznie ze swoimi towarzyszami wrócić do Valinoru, do świętej krainy, skąd pochodzą wszystkie elfy, do wiecznego życia, nieśmiertelności i tak dalej. I Galadriela postanowi tego nie zrobić. Ale skutkiem tego, że ona postanawia nie wracać, jest to, że nasi twórcy postanowili zadanie przed Galadrielą, teraz kraul i jedziemy kilka tysięcy mil morskich z powrotem do Śródziemia. Bez sensu, po co? To tak zgrzyta logicznie. Można było tą przepiękną scenę przeprowadzić w innym miejscu. Galadriela mogła odmówić inaczej, w innych okolicznościach przyrody, że tak powiem. I nie mielibyśmy tej debilnej sceny kilku tysięcy mil kraulkiem. Nasza wspaniała Galadriela i jedziemy, nie? I tak dalej. Ja wiem, że elfy są niespotykanie lepsze fizycznie, odpornościowo niż ludzie i tak dalej, ale dalej to jest przegięcie, absolutnie. I takich mniejszych głupotek, które absolutnie można było uniknąć, jest w tym serialu więcej. To nie jest tak, że on cały już jest głupi. Nie, nie, nie. Ale nie mogę nie wspominać o tym, czy tamtym, jak jest. Tak samo jedyna w tym serialu, na razie póki co scena walki Galadrieli, Ona wygląda bardzo widowiskowa, ale jest bardzo niestety w tym złym stylu Legolasa, czyli jest nierealna. I znowu, my wiemy, że elfy potrafią niestworzone rzeczy, akrobacje i tak dalej, i tak dalej, ale to tak głupio wygląda, kiedy inni towarzysze Galadriel są tylko właściwie po to, by pomóc jej wyskoczyć. Autentycznie. Jest scena, w której jeden z rycerzy Galadrieli nie atakuje przeciwnika, w tym przypadku zimowego trolla, tylko kładzie swój miecz na podłodze, podnosi go jako taką wyrzutnię, żeby Galadriela mogła się z tego miecza odbić. Ci wszyscy naokoło niej są tylko po to, żeby pokazać, jak zajebiaszcza jest Galadriela w tej scenie. A oprócz tego to oni zajmują się tylko umieraniem, no właściwie nie umieraniem, tak, ale nie wiem, byciem rozrywanym, rozdrapywanym, rzucanym przez tego trolla. Oni są tylko od tego, tylko są tłem, które ma pokazać, jak zajebiaszcza jest Galadriela. I okej, w sumie mamy epicką historię, ale to tak mocno zgrzyta, że niepotrzebnie. Można było tą scenę zrobić też fajnie, ale nie tak w sposób przegięty, bo nawet najwięksi fani Petera Jacksona narzekają na te sceny, w których Legolas przegina. Przeginał w trzech, jeśli dobrze pamiętam, więc po co to powtarzać? Takiego nawiązania do Petera Jacksona nie chcemy. Na koniec jeszcze jeden wątek, czyli kwestia odmienności kolorów skóry wśród różnych grup etnicznych, które możemy, czy społecznych, które możemy tu znaleźć w serialu. No niestety póki co troszkę mi to zgrzyta. Szczególnie jeśli chodzi o tego jednego, jedynego wyjątkowego czarnoskórego elfa, który tutaj mamy, który zresztą był mocno promowany na plakatach i w materiałach promocyjnych. Póki co w ogóle nam nie wytłumaczono, dlaczego takie, nie inne jego kolor skóry tak bardzo różni się od koloru skóry wszystkich, absolutnie wszystkich innych elfów. Za tym może się kryć bardzo ciekawa, fajna historia. I to może być fajny pomysł scenarzystów na to, by opowiedzieć coś fajnego i oryginalnego. Okej, ale póki co przez te dwa odcinki wygląda to niestety bardziej na zasadzie musimy mieć kogoś o tej karnacji skóry wśród elfów, żeby nikt się do nas nie przyczepił, że nie ma reprezentatywności, więc walimy aktora o innej kolorze skóry, żeby było odfajkowane. W innym bowiem przypadku tych czarnoskórych elfów powinno być dużo więcej, jeśli dbamy o różnorodność, dywersyfikację rasową w tym przypadku koloru skóry. No a póki co mamy tego jednego. Ale dobra, dajmy twórcom szansę, odcinków ma być 10, dopiero mamy dwa. Być może za tym coś się kryje. Okej. Tak samo mam problem z wyglądem generalnie hobbitów, którzy tutaj nie są hobbitami, są hardfootami i tak dalej. Jako gdybym nie wiedział, że to ma być reprezentacja hobbitów, czy hardfootów, praprzodków i tak dalej, generalnie, gdybym nie wiedział, że to ma się odnosić do tej społeczności, którą znamy z Tolkiena, to to jest nawet ciekawe przedstawienie, nawet fajne te postacie są nawet dobrze poprowadzone, ten fragmenty, które dzieją się wśród hardfootów, generalnie czuć taki trochę inny klimat. To nawet jest fajnie, jakby tylko co zamknąć, gdyby to nie było, gdyby to nie były hobbity, gdyby to nie byli Harfootowie, gdybyśmy nie mieli tych odniesień zarówno w książce, jak i u Petera Jacksona. Autorzy rzeczywiście nie muszą odnosić się do Petera Jacksona, ale powinni by trochę od książki, skoro niby to jest na podstawie Tolkiena. Tak samo troszkę zgrzyta znowu wymieszanie różnorodności ras czy kolorów skóry w ramach jednej społeczności. No niestety, to nie jest tak, że u Tolkiena istnieją podróże samolotem, że kiedyś w historii Tolkiena nastąpiło coś tak strasznego jak w naszym świecie, czyli niewolnictwo i całe masy ludzi pochodzących z Afryki, które zostały przewiezione do Ameryki, co spowodowało wymieszanie generalnie ras na kontynencie amerykańskim i troszkę też oczywiście w Europie, bo nie tylko Amerykanie sprowadzali niewolników przecież, ale generalnie w świecie Tolkiena tego nie było. Nie ma więc za bardzo logicznego umotywowania, dlaczego w tych czy różnych społecznościach, grupach etnicznych, czy to w ramach społeczności ludzkiej, czy w ramach społeczności hobbickiej, czy w ramach społeczności elfickiej, dlaczego tutaj nastąpiło to wymieszanie ras, że są ludzie o różnej karnacji skóry. Rozmawialiśmy już o tym, o współczesności, co przyświeca twórcom, dlaczego tak zrobili. Odnoszę się tutaj do mojego serialu, wróć do mojego odcinka, w którym opowiadałem o wszystkim, co się działo wokół. Ale z punktu widzenia logiczności tego świata, ja wiem, że ten świat jest fikcyjnym, ale dalej, każdy nawet fikcyjny świat rządzi swoimi logicznymi prawami. I tutaj żadne z tych praw nie pokazuje nam póki co, dlaczego do tego doszło. No może w którymś momencie odcinka opowie nam się historię, że były wielkie, gigantyczne migracje tych istot, ludzi, elfów i tak dalej, którzy żyli na południe, na południu tego kontynentu, w związku z tym mieli ciemniejszą karnację skóry i to nastąpiło to wymieszanie z tymi mieszkańcami północy i dlatego tutaj mamy różnych przedstawicieli. Być może. Nawet by mi to specjalnie przeszkadzało, bo ja zakładam, że tutaj już nie bazujemy na Tolkienie, tylko bazujemy na wersji Tolkiena. Tak naprawdę, kto wie, czy najlepszym rozwiązaniem dla całego tego Rings of Power nie byłoby to, gdyby na samym początku pojawiła się informacja. Śródziemie, rzeczywistość 424 i jedziemy. Tak jak to mamy w Marvelu, w którym to możemy robić najprzeróżniejsze wersje różnych historii, postaci i tak dalej, ponieważ tych rzeczywistości, tych światów, różnych światów, wielowymiarowości mamy całą masę, więc możemy się z tym wszystkim bawić. To jest po prostu jakaś wersja <laughs> tej historii Tolkiena, tego świata Tolkiena i okej. Tylko twórcy niepotrzebnie się upierają, że to jest Tolkien. Gdyby się przestali upierać, że to jest Tolkien, że to jest ta konkretna historia z Tolkiena, to po prostu byłaby to być może bardzo fajna historia. Dalej tego nie skreślam, dalej uważam, że ta historia ma potencjał, przyjemnie się to ogląda, naprawdę. To nie jest tak, że człowiek się poci i umiera oglądając każdą kolejną minutę na ekranie. Wcale nie. To wszystko z mojej strony. Zapraszam na inne moje materiały na kanale. Zapraszam na poniedziałkowy odcinek z trzeciego odcinka Domu Smoka, Rodu Smoka, <laughs> przepraszam Was bardzo, za wcześnie wstałem. I oprócz tego na inne materiały. Trzymajcie się ciepło i zdrowo. Do zobaczenia. Cześć.